Kolejny event to kolejna promocja na supercoinsy kropka p l. Kupując monety podczas tego promo możecie wygrać kolejne świetne karty, a z kodem widocznym na ekranie dostaniecie dziesięć procent zniżki. Link znajdziecie w opisie filmu, polecam. Siemano, witam was bardzo serdecznie, witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejna dawka O P składów specjalny dla was. Moi drodzy, dawajcie znać obowiązkowo w komentarzach na dole, czy chcecie więcej tego typu O P składów na moim kanale, jakichś poradników i tak dalej. Również przypomnę, żebyście jeszcze tutaj łapeczkę w górę, subskrypcja kanału z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły was kolejne filmy na moim kanale. Również partnerem dzisiejszego filmu jest Eneba. Znajdziecie tam naprawdę fajne, tanie gry. Z kodem DEXU trzy macie oczywiście trzy procent zniżki, moi drodzy, i bez przedłużania przechodzimy tutaj do pierwszego składu. To są składy za pół miliona, za osiemset tysięcy, jak i za milion. Wszystkie składy generalnie właśnie do miliona monet, gdyż w poprzednim materiale pokazywałem wam składy za sto, trzysta i bodajże chyba też pięćset był skład. To teraz też mały update, jeżeli chodzi o skład za pięćset tysięcy i również jest skład za osiemset. Um, oczywiście tutaj szacuję mniej więcej yy, po cenach z PlayStation pięć dla graczy Xboxa. Yy, zawsze te widełki są trochę niższe, bo tam karty są po prostu tańsze. Także, moi drodzy, widzicie teraz to wszystko na ekranie. To jest moja propozycja specjalnie dla was składu za pół miliona monet. Generalnie tutaj jeszcze jest sporo nadmiaru, można powiedzieć, jeżeli chodzi o graczy Xboxa. I tutaj jeżeli wam nie pasuje jakiś Nuno Mendes, czy ewentualnie jakaś właśnie karta z obrony, to nie wiem, za Traore na przykład na Xboxie możecie kupić Hakimiego chociażby i już macie tutaj ten budżet pod pół miliona zrobiony. No dla graczy PlayStation generalnie to już jest ponad pół miliona, dlatego tutaj dałem Traore, ale ten Traore um, to jest chyba Liga Konferencji, karta Ligi Konferencji. Aktualnie ja sam nim gram w moim składzie i jest naprawdę bardzo dobry. Dodam, że ten skład jest zrobiony stricte pod formację cztery trzy dwa jeden i składy, które wam pokazuję dzisiaj w odcinku, to są składy przeznaczone, przeznaczone dla najlepszych formacji w tej grze. W poprzednim odcinku również pokazywałem wam właśnie takie składy. Za momencik omówię, jakie to są formacje moim zdaniem. To prawda, formacja cztery dwa trzy jeden dalej jest O P, ale w tym odcinku tylko i wyłącznie dwie formacje się przewiną i to będzie formacja właśnie cztery trzy dwa jeden, jak i formacja cztery cztery dwa. Od razu mówię, że cztery trzy dwa jeden tutaj są dwa składy na tym oparte i właśnie ten skład jest pod tą formację. Rashford lewe skrzydło, a raczej ten lewy atak już w trakcie meczu, Dembele prawy atak, Ben Yedder centralny atak.
No i Renato Sanches, Tchouaméni, jak i Bruno Fernandes, środkowi pomocnicy. Pamiętajcie tylko, żeby na Bruno dawać krycie środka i zrównoważony atak, żeby on się podłączał pod akcję ofensywną jako ten ofensywny pomocnik, żeby pomagał w kreowaniu akcji. Renato Sanches taki ten box to box, taki po prawej stronie najbardziej, a Tchouaméniego dałbym na tego środkowego, centralnego, żeby on zajmował się bardziej odbiorami piłki. Także, moi drodzy, taka moja propozycja, jeżeli chodzi o skład za pół miliona monet. Teraz przechodząc do składu za osiemset tysięcy, to generalnie ten skład tak się prezentuje, bardzo podobny do poprzedniego, tylko że tutaj Pogba bardziej odpowiada za tego ofensywnego, Valverde jako taki box to box, Tchouaméni znowu defensywny, atak troszkę inaczej wygląda, bo jest Vinicius, który jest naprawdę znakomity, mega zwinny i mega wam go polecam. Ben Yedder tradycyjnie, moim zdaniem jest to najlepszy napastnik do tej ceny i Ben Yedder naprawdę jest totalnym kotem w tej grze. Pięć słabszej nogi, chłop ma taką zwinność, no naprawdę Ben Yedder w tym roku to jest, myślę, jak Ben Yedder z FIFA dwadzieścia. E, również Dembele jest w tym składzie i tak się, moi drodzy, obrona prezentuje i generalnie do ośmiuset tysięcy to jest skład, ale ym, jak komuś na przykład nie pasuje tutaj, y, nie wiem, może, może na, na, na Xboxie, mówię to stricte do Xboxa, to możecie na przykład tutaj kupić Varana. Jeżeli Xboxowicze macie um, sześćdziesiąt tysięcy więcej monet, to możecie kupić zamiast Joe Gomeza Varana i można powiedzieć, że ten skład wtedy się mieści w tych widełkach do ośmiuset tysięcy. Myślę, że ten skład już naprawdę bardzo fajnie wygląda i w przyszłości zamiast Koundé jakiegoś Kimpembe można tutaj kupić i generalnie iść w inną ligę, na przykład wtedy tutaj Donnarumma może wjechać, ale to mówię stricte o przyszłości. Tutaj każdy ma zgranie w obronie, bo Varane, no zresztą Varane i tak ma linka od Kimpembe i ten skład naprawdę już fajnie wygląda i generalnie ten skład również y, może być składem do miliona i powiem wam szczerze, że kurde, ten skład do miliona monet to również jest moja propozycja dla was. Naprawdę bardzo fajnie ten skład wygląda z Kimpembe i z Varanem. Tutaj obrona już jest naprawdę na totalnie wysokim poziomie. Także to jest moja, moi drodzy, propozycja składu do ośmiuset tysięcy, jak i do miliona. Yy, z wyłączeniem oczywiście obrony, zamiast Kimpembe i Varana byłby tutaj Koundé, jak i Joe Gomez, a na bramce Joris. I to jest moja, moi drodzy, propozycja właśnie składu do ośmiuset tysięcy, jak i do miliona monet. I przechodząc do stricte składu zbudowanego dla was pod milion monet, tak on się prezentuje. I to jest skład dla formacji cztery cztery dwa, specjalnie żeby Son z Antonym Martialem grali atak, Dembele grał prawe skrzydło, czy tą prawą pomoc i Rashford lewą pomoc. Jeżeli ktoś by chciał Rashforda grać na ataku z Sonem, to wtedy Martiala może przesunąć na lewą pomoc. No i środkowi stricte pomocnicy Bruno, jak i Pogba. Nie martwcie się, czy to będzie za ofensywne. Pogba jest naprawdę dobry w defensywie ze względu na swoją sylwetkę. Bruno zawsze pomoże w kreacji akcji. A co do obrony, to sami widzicie, że ta obrona naprawdę wygląda również na wysokim poziomie. Jest tutaj Kyle Walker, Joe Gomez, Rafael Varane, Ferland Mendy. Ale tu również można stosować zabieg, że zamiast Joe Gomeza wjedzie na przykład tutaj Kimpembe i macie Również zgranie tutaj w obronie. Ewentualnie wtedy tutaj Walker może nie mieć zgrania. I generalnie też się nie martwcie, że tutaj Son będzie grał na ośmiu, Dembele będzie grał na ośmiu i Mendy będzie grał na ośmiu. Oni na spokojnie dadzą radę na ośmiu zgrania. A jeżeli martwicie się o to, to możecie zawsze zamienić Dembele z Rashfordem i wtedy i tak Rashford yy, będzie miał siedem zgrania yy, z menadżerem i po wbiciu lojalności, tak samo jak Dembele, i na spokojnie oni dadzą radę i Son tak samo będzie miał siedem zgrania. Ym, także będziecie mieli tutaj wtedy trzech zawodników na niepełnym i to jest moja propozycja składu do miliona monet. Jeżeli na przykład y, będzie wam się źle grało Sonem, to również taka propozycja, masz tutaj Wernera, gdyż Werner również w tej chwili jest naprawdę bardzo dobry. Tamten skład lekko był warty ponad milion. Generalnie ten skład, y, który wam przed chwilą pokazywałem z Sonem, to był też taki mały update do poprzedniego składu tutaj za milion monet, który teraz również widzicie. No i generalnie jeżeli nie mielibyście wtedy na takiego Sona, czy chcielibyście trochę ukrócić budżet, zrobić skład do tych dziewięćset tysięcy monet do miliona, to zamiast Sona możecie aż tutaj naprawdę Wernera i wtedy grać Rashford, Werner, atak, Martial, Dembele skrzydło, albo właśnie Martial z Wernerem atak. I tak, moi drodzy, ten skład się prezentuje. To jest moja propozycja składu do miliona monet, moi drodzy. Wy dawajcie obowiązkowo znać w komentarzach na dole, czy chcecie jeszcze jakieś małe update'y na dniach, jeżeli chodzi o O P składy. Teraz sporo się dzieje, wychodzą fajne karty, właśnie jak ten Traore, którego wam pokazywałem, także naprawdę takie update'y miałyby sens na dniach. Dawajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach na dole. A ja, moi drodzy, już wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Życzę wam miłego wieczoru, trzymajcie się, piąteczka, yo!